Starostwo Powiatowe w Gnieźnie rozpisało dwa przetargi na zagospodarowanie terenów przyległych do P C P R oraz Poradni Psychologiczno-Pedagogicznej. Założeniem obu inwestycji jest budowa nowych parkingów, które stanowią pewną strategię podejmowaną od niedawna przez Zarząd Powiatu.
Pierwszy to ma być przy budynku, przy budynku P C P R-u, który niedawno został całkowicie ukończony. A jesteśmy w przededniu właściwie przetargu, w związku z tym przeznaczyliśmy na to, na to kwotę około miliona złotych, zakładając, że pewnie przetarg będzie na poziomie osiemset tysięcy, ale to niedługo będzie zweryfikowane. Drugi duży parking ma być przy poradni psychologiczno-pedagogicznej i proszę zwrócić uwagę, co się dzieje na przestrzeni ostatnich pięciu lat. Wszystko scalamy wokół głównego budynku Starostwa Powiatowego. To był jeden z naszych celów na początku tej kadencji, właśnie to dopinamy. Każdy z tych budynków spełnia określone oczekiwania, jeżeli chodzi o dostępność. Mówię o, przede wszystkim o windzie i, i o tym, że jeden z tych budynków jest budynkiem parterowym. Natomiast my od początku, mówiąc już o trzecim parkingu, właściwie można by powiedzieć, że czwartym, ponieważ trzeci za chwilę już oficjalnie oddamy ten, który jest przy szpitalu od ulicy trzeciego Maja, ale już zaczęły się prace przy czwartym parkingu, też przy szpitalu nowo wybudowanym. Tam mieliśmy tysiąc sześćset metrów kwadratowych i to przeznaczamy pod około czterdzieści do pięćdziesięciu pojazdów. Prace już się rozpoczęły i mamy nadzieję, że niedługo pracownicy i ci, którzy przyjeżdżają do szpitala, będą mieli większy komfort. Chcę zwrócić uwagę, że w tym miejscu w ogóle są problemy parkingowe. Szpital jest olbrzymim pracodawcą, tam jest mnóstwo ludzi przyjeżdża do pracy i wielu z nich parkuje dość daleko od miejsca pracy. Myślę, że częściowo zniwelujemy ten dyskomfort. To jest główny cel jakby tych inwestycji.
Parkingi w trzech lokalizacjach, o których była mowa, mają zostać oddane do użytku w tym roku.